Siema, poprzedni odcinek wam się podobał z kapsulenia, niestety nic nie wypadło. No i co, no otworzymy jeszcze. Zobaczcie, no to ma prawie sto pięć procent R O I, te challengersi. No może nie tak prawie, no ale cóż, otworzymy, zobaczymy. Zostawcie subka i na końcu zrobimy też podsumowanie, ile tutaj jestem na plus czy na minus. SkinsMonkey to strona do wymieniania i kupowania skinów, która nie policzy wam cen naklejek do wartości skina. Zasponsorowali też konkurs na tą koskę. Jeśli chcecie wziąć udział, trzeba subskrybować kanał i lajkować oraz komentować wszystkie filmy ze wstawkami SkinsMonkey i dokonać minimum jednej wymiany na stronce tutaj z kodem RAFIKOS. Dodatkowo jeszcze możecie do pięciu dolarków nawet wyciągnąć za friko. Powodzenia w konkursie, no i w szukaniu jakichś fajnych, ciekawych craftów. No i dobra, zaczynamy. No też wiadomo, R O I swoją drogą, no ale to jest hazard, więc wiecie, może wam nic nie polecieć. Zawsze to bierzcie pod uwagę, jak będziecie chcieli otwierać. No i dobra, na początek tutaj przeleciał Holos. <laughs> Zgarnęliśmy niestety jednak Ninja in Pyjamas w brokacie. No, bywa i tak. Ale no rzeczy nam przelatują. Kurczę, na tą kapsułkę właśnie... Wow! No i widzisz, brachu? Dobra, potem będziemy sprawdzać, ile to kosztuje. Ale już jesteśmy blisko zwrócenia openingu się. Jak jeszcze dojdzie kilka fajnych glitterków, to będziemy na, na zero. I no pytanie, czy chcecie więcej tych openingów? Możecie napisać. No bo na przykład jak teraz się fajnie zwróciło, no to mogę to klepać. Coś ala John tutaj taką serię zrobił. No ja pewnie tych odcinków mniej bym dał. <laughs> No ale od czasu do czasu dobre kapsulenie. Oczywiście no dopóki ten R O I będzie się utrzymywał, nie? Ja to czekam oczywiście, aż to wszystko jebnie. No ale póki, póki można, powiedzmy, korzystać na tym, to czemu by nie? No i dobra, G dwa w glitterku, elegancja, Francja. No póki co fajnie, szkoda, że Force, wiadomo, a nie coś droższego, bo wtedy to już byśmy byli zarobieni potężnie. Ale jeszcze dużo skrzynek przed nami, no kto wie. Na jednym streamku wypadły dwa holosy pod rząd, co było jakieś niesamowite. No ale tutaj, tutaj raczej tego bym się nie spodziewał. No chyba że się miło zaskoczę. No G dwa. Dobra, nie chcę papierów, dajcie mi glittery, żebym mógł powiedzieć, że jestem na zero. Że tutaj matematyka tym razem postanowiła być po mojej stronie. No niestety papierowe rzeczy póki co. Też jak patrzyłem, to ja mam tyle tych blastów w holo, że to jest hit. Chyba z sześć mam blastów w holo. I jednego w goldzie. <laughs> Piach w oczy. A to wszystko mogło być czymś innym. Jakąś lepszą naklejeczką. Dobra, no fajnie byłoby Apexa zdobyć. W sumie mam dwa. Trzeci do kolekcji. <laughs> O, za Apexa. O, o wilku mowa. Ale nie taki, nie taki. Mi bardziej chodziło o holo. Valve drogie.
No i co my tu jeszcze będziemy dostawać? G dwa w glitterku. Fajnie, lecą nawet te glittery. Z tym jednym force, może, może to jakoś wyjdziemy. Nawet fajnie. O kurde, jest, jest! Mamy to! No i to mi się podoba. Jeszcze pejnik, moja ulubiona naklejka z Paryża. Zobaczcie na tą tęczę. Ja pierdolę, jak to wygląda. Mamy to, mamy to, widzowie. Dobra, otwieram, bo kurczę kapsułki już, żeby zimne się nie zrobiły. No, udało się. Widzicie? Dlatego trzeba walczyć do końca, no. Nie bądźcie jak górnik z mema. Już ten. Pitos czeka i bogactwo za rogiem. Dobra, ostatnie dwie. No i super, kurczę, elegancko. Jeszcze jakby taki apeksik wypadł. E, dla zwieńczenia. No i elegancja. Zostawcie suba, napiszcie komentarz, czy chcecie więcej. No bo jesteśmy z tego openingu na pewno na plus. Kurde, szkoda, że to O G nie wypadło. Dobra, teraz podsumowanie. No i wydaliśmy dwadzieścia jeden ziko i mamy prawie dwukrotność. Bo tutaj, no końcówki plus jakby doliczyć glittery, to mamy dwukrotność, więc bardzo elegancko.